Moi drodzy, nie zapomnijcie o subskrypcjach, o polubieniach, o lajkowaniu i komentarzach. Tak, tak. Daję to lekkiego kopa. No co mogę powiedzieć? Kurczę. Działy się popsuł. Nie ma siły. Niestety. Bizonisko tam gdzieś bizoni. Widzicie? Tam bizonisko w tle. A mój nie bizoni. Nie, nie holanduje. Niestety. No zjeżdża. Musimy pokombinować. Ale najważniejsze, że chyba przyczyna awarii została znaleziona, a bizon będzie bizonował dalej. Została chyba znaleziona przyczyna awarii, słuchajcie. Wąż się zaciska od powietrza. Albo ze starości, albo ze starości, albo ze starości, albo taki dobry materiał zużyty. Użyty do produkcji tego. Taki widok to jest nieczęsto na polu, już teraz. Udało się, zrobiliśmy, znaczy zrobiliśmy. No zrobiliśmy, można tak powiedzieć, a ciężko pracowałem energetycznie na to, żeby było zrobione. Czarowałem i tak dalej, i tak dalej i się udało. Kombajn chodzi, przerwa obiadowo-śniadaniowa. I co się stało, to wy mi uwierzycie, ale pójdę wam pokażę. Jak już tu jestem, to wlezę i wam pokażę. Nie do wiary po prostu. Czujniki, słuchajcie. Cuda Iwany, cuda Iwany, czujniki, filtry wymieniliśmy, tamto wymieniliśmy, to wymieniliśmy. I słuchajcie, jakie były objawy. Kombajn słabł. W każdym bądź razie miał mniej e, mocy niż e, ma. I co mu Emil w gaz, to on tutaj kopci czarno, dym, leci, słuchajcie, awarię, wyświetla, płacze, krzyczy. Nie mam siły, Emil, nie tak szybko. Wszystkie czujniki żeśmy przewalili, tak jak wspomniałem. Przewaliliśmy filtr nowy, filtry paliwa, dalej nie ma siły. No co się okazało? Rureczka wyrobiła się i w momencie, kiedy Emil mu w gaz, zapotrzebowanie powietrza, ta rura się ściskała, słuchajcie, tak. No i nie miał kombajn czym oddychać. Ale jak stawał, to rura tak. No i kurde, dopiero jak żeśmy wleźli na górę, zobaczyliśmy, co się dzieje. Głupia awaria, a i powiem wam, środek patent żeśmy włożyli, rurę P C V-kę, piętnastkę, na przecięta. Potem się zazębiła, ja obstawiam, że się nie zazębi. Zazębiła, rozparła, żniwa dochodzi. Kupimy yy, nowy Nowy sprzęcik, nową rurkę kupimy, słuchajcie. Ale to już zimą. Będziemy tutaj sobie dupę zawracać, znajdziemy i, i ten. I tyle. Ale już powiem wam, że mnie to trochę zmęczyło. Zdenerwowało mnie. Nie dosyć, że rzepaku nie odbierają. A ja chcę jutro kosić. Mam w hali wysypany rzepak. Mieli odebrać, ale nie odbierają. Więc będę musiał wozić na silosy aż do Szczecinka, niepotrzebne koszty. Jeszcze ten kombajn, słuchajcie. Gdzieś, gdzieś się zaczął psuć. Ja mówię, no kurde, nie do wiary. Normalnie zostało mi trzy dni koszenia i więcej problemów niż to wszystko warte. Ale udało się, wszystko zażegnane. Idę tutaj do Emilów jeszcze porozmawiać, żeby to chyba dzisiaj wywieźć na magazyn jednak, bo jak nie odbiorą rzepaku, to będziemy jutro musieli wszystko zrobić, więc to chyba nie ma sensu. Patrzę, nie ma. Jeden tylko się zapowiedział, że odbierze samochód. I to też nie wiadomo, czy w nocy, czy rano. I to... Ach, to miało być tak pięknie. Jedyne, co wam mogę powiedzieć, dlaczego stoją, no nie uwierzycie. Po prostu nie uwierzycie. Bo jest mokre. No to jest nie do wiary po prostu. Nie do wiary. Żebyście sobie nie myśleli, że tylko żniwa w tym gospodarstwie są. Druga ekipa pracuje przy czym innym. Pół dnia nie pada, już się kurzy. Przygotowujemy pod trawę pole. Także w naszym gospodarstwie się nie śpi. Niestety. Albo istety. Ciężko powiedzieć, czy to dobrze, czy to źle. Robota się kręci. Jak robota się kręci, to i pieniądz się kręci. I jakoś do przodu tą bidę się pcha. Smutny jestem trochę, słuchajcie, bo nie odebrali mi tego nieszczęsnego rzepaku. Muszę gonić to wszystko na silosy. Także jeszcze do zobaczenia z następnego miejsca.
Dla tych, którzy oglądają, to żadna nowość, ale ci, którzy nie wiedzą, co to jest, to jest właśnie mój magazyn zbożowy, który oddalony jest od Szczecinka, słuchajcie, około piętnastu kilometrów, może troszkę mniej, ale gdzieś tak w tych granicach. Tu mamy wagę, tu mamy kosz przyjęciowy, zobaczymy, czy kosz jest czysty. Zazwyczaj menele siedzą tutaj i, i kurczaki rzucają różne rzeczy, ale po ostatnim grochu kosz jest czysty. Tak jest. Nic nie będzie źle. Idziemy ustawić, idziemy ustawić wysyp, do którego silosu ma lecieć zboże. A szkoda, że nie dobrali tego rzepaku. Robi to zbędne koszty, jak wspomniałem. Nie lubię tutaj jeździć, bo to jest za daleko. To jest, kiedyś jak nie było takiego ruchu, jak w tym, jak w, w tych czasach, to jeszcze można było gdzieś tutaj podejmować rękawice, a tak to jest to za daleko. Tu zobaczcie, kiedyś taki był syp na <laughs> nie wiem, na konia, przyczepę taką czwórkę, bitkę. Ale działało. Tu była jakaś wywrotnica, wywrotnicę sprzedałem, jest mi niepotrzebna. Jakoś to tam działało. Otwieramy wrota do sejfu. Idziemy na górę. Taka szafka. Tą szafkę to już też wszyscy wiedzą, którzy, którzy yy, mnie oglądają. Lecimy. No i najgorsze, co może być w tym wszystkim, słuchajcie, to jest to właśnie, że te silosy, które są na górze, bo tu do czwartego, słyszę, Wacek podjeżdża, do czwartego piętra na górę są silosy, te takie, o tutaj, te, które widzicie, to, to, to są silosy drewniane i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć razy sześć, trzysta sześćdziesiąt ton tu niby wchodzi. I te silosy drewniane, słuchajcie, żeby je, żeby je przesunąć, przełożyć, wyłożyć, to trzeba zapitalać na samą górę nogami. O, i to jest, nie ma żadnej, nie ma żadnej, nie ma żadnej windy, niczego nie ma, no niestety Wacek już jest. Idziemy na górkę. Panie prezesie. Wacek! Ja idę na górę!
Otworzymy jeszcze te drzwi, żeby troszkę... Kurczę, zasuwy jak. O! Idziemy na górę. O, to jest, słuchajcie, ta góra. Bardzo szybko wchodzi się, z tego względu, że schody są strome i pomimo, że to jest piąte piętro, to wchodzisz dosyć szybko. Z tego względu, że są strome. I no i się męczysz przy tym, no bo no bo tylko są trzy przejścia, zobaczcie, do tego półkrągu schody, żeby, żeby być na samej górze. I jesteś na piątym piętrze. Praktycznie. Zobaczcie, jak to jest wysoko. Szoking, nie? No. Tutaj były, tutaj były kiedyś, jak było więcej ludzi do pracy, to były też płaskie magazyny. Wchodzi tysiąc sześćset ton. A tutaj, o, gołębie są. A tutaj, o, o Chryste. Zamknięte. Prawie zamknięte. Trzeba pozamykać wszystko. O, teraz jest zamknięte. Dobrze. To trzeba też zamknąć. O kurczę. Muszę się powiesić. O, zamknięte. Otwarte. Otwarte i zamknięte. I teraz pytanie, do którego by tutaj to... Do ostatniego? Może nie do ostatniego. No, żeby go wydobyć i nie. Tu będzie dobrze chyba. Tak myślę. Patrzcie. Na dół. Wydaje się, że jest dobrze. No tam jest wysoko. Coś tu kurde leży. No nie. Tłumaczę wam zasadę działania tych silosów. Zamknięte, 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 otwarte i otwarte. A jak otwarte? To jest blacha. Ta blacha, widzicie? Tym kręcisz i otwierasz. To jest rydlera, leci tą rurą na dół Pod warunkiem, że te wajchy są na lewo i na prawo. Na lewo i na prawo zamykają dostęp do silosów pięćdziesiątek, bo tu są sześćdziesiątki. I otwarta jest pięćdziesiątka, sześćdziesiątka, czyli ta rura. I teraz ustawiam zawsze tak, że jest otwarta na maksa i następna jest też otwarta, bo że jak się przysypie albo zapomnimy, może nie zapomnimy, źle wyliczymy, no to już mamy następny silos, gdzie jak sprawdzimy, no to się nasypie po kolei i się zboże nie marnuje. E, wyobraźcie sobie kiedyś, że <laughs> przyjecha-, przyszedłem tutaj i mój pracownik, który tam piętnaście lat temu to było, nie wiem, nie wiem dlaczego, kompletnie nie wiem dlaczego, yy, powyciągał te kraty Zewsz-, zewsząd. Rozumiecie? Nie dość, że potwierał, to powyciągał te kraty. I idę, idę i coś patrzyłem, oglądałem coś na tych silosach. Cofałem się, raptownie bam, tylko zdążyłem ręce, słuchajcie, rozłożyć. I zatrzymałem się, wpadłem do tej, do tej, do tej dziury. Moja żona na dole, telefonu nie miałem, bo ten telefon mi wypadł. Drę się, krzyczę, a tam na dole to wiecie, to, to jest po prostu no, no pięć pięter, tutaj nic nie słychać. Ledwo wylazłem, ale najgorsze jest to, że nie było mnie czterdzieści parę minut, jak nie godzinę, a moja żona grała w gry, czy tam coś tam sobie robiła, czytała, wtedy nie było jeszcze gier. Wyszedłem umorusany, brudny, bo tu wiecie, zakurzone. I mówię, kochanie, czy ty nie widziałeś, że mnie nie ma? No widziałem, ale myślałem, że jest zajęty. Jak jej to po-, o, jak jej to powiedziałem, to prawie zeszło na zawał serca. Patrzcie, a silosy się składają e, z takich klepek. Patrzcie. Takich klepek się składają. czterdzieści osiem silosów. Z takich desek. To jest niewiarygodne, ile to pracy kosztowało. I fajne, i niefajne, bo, bo troszkę wilgoci zabierają, dobrze się przechowuje te zboże, no ale niestety jest problem z robakiem i nie idzie wyplewić tego, wiecie, z tego magazynu. To jest wielki problem. A w ogóle tak ten magazyn jest troszeczkę denerwujący. Dobra, zaczynamy działać. Przyjmować pszeniczkę. Kurzu. Jest stworzona ilość. Teraz zobaczymy, jak to idzie szeroko. Opsa. I dlatego jest niezbędna tu latarka.
To tutaj?
Nie, czemu? Zobaczymy.
Zaraz się ten kurz ustabilizuje.
To się napieprza po kroku.
Tak.
Świeć pan. Dobrze. Dobrze chyba, nie? Czy mało?
Jeszcze trochę znaczy. O, i jedna przyczepa walona. Pomalutku, pomalutku. Nawet sam szef żniwa pracuje, ale to nic. To tylko kilka razy w roku. Pomału. Damy radę. Moi drodzy, tak się zastanawiam. Kurde, może by wziąć nowego, jak ten jeden się popsuł, tak nie wiedzieliśmy, o co chodzi. I tak go oglądam i on się śmieje do mnie, wiecie, i to, i tamto. Oczko puszcza jeden, drugi. Ale mówię sobie, kurde, przecież to w ogóle kompletnie nie ma sensu, słuchajcie. Takie pieniądze to jest nie do wiary. Kiedy to się, to się nie wróci nigdy w życiu. Żeby to kupić nowe półtora bani, słuchajcie, to włącznie z odsetkami, włącznie z naprawami, które nastąpią za, nie wiem, no <laughs> dwa trzy lata, włącznie z ubezpieczeniem, to wychodzi około dwóch milionów, to, to się zwraca, słuchajcie, w moim przypadku, no, żeby was nie skłamać, kurczę, po dwudziestu latach, no. Naprawdę. Naprawdę jest to mega ciężki temat, słuchajcie. Pomimo tego, że naprawdę to pięknie wygląda, śmieje się do mnie, ładne, żółte jest, bo ja innego nie uznaję chyba, to jest jednak coś, co robi robotę. No to gdzie tu sens i logika? Tym bardziej, że pod bokiem mam gościa, który wykonuje usługi, można się z nim umówić. No w usługach to jest dwadzieścia lat, no. I tak mi się wydaje, że w dzisiejszych czasach, słuchajcie, nie ma sensu chyba kupować, naprawdę. No bo popatrzcie, jak to by się liczyć w ten sposób, że muszę za niego zapłacić półtora miliona plus odsetki. E, do tego muszę, słuchajcie, <laughs> do tego muszę e, wykupić ubezpieczenie. Średnie, no bo dzisiaj będzie droższe, bo półtora miliona, później tańsze, bo kombajn straci na wartości. Niech to będzie dwieście, e, dwieście tysięcy, to mamy milion siedemset przez te dwadzieścia lat. E, do tego operator, do tego, słuchajcie, wymiana olei, do tego Wszystkie paski, no ta obsługa taka coroczna, awarie, nie daj Boże, że ich nie będzie, no ale są, no bo mam piętnastoletni kombajn, to widać, że to już jest, że to są awarie, które pochłaniają pieniądze. To jest następne przez te dwadzieścia lat, trzysta tysięcy lekko. To jest dwa miliony. No dwa miliony, lekko dwa miliony przy trzystu hektarach, to jak płacę, słuchajcie, sto tysięcy złotych za, nie sto to nie zapłacę, no to mam dziewięćdziesiąt tysięcy płaciłbym za yy, koszty, koszty koszenia w moim gospodarstwie rocznie, no to jest to w granicy, słuchajcie, no taniej wychodzi niż, niż ten kombajn, naprawdę. I nic się nie interesuje kompletnie. Nie grzebiesz, nie kręcisz kluczami, e, zamawiasz, przyjeżdżają, koszą, jadą. I, i, i tyle. No. No, no tak mi się wydaje. Aczkolwiek, no tak jak mówię, no śmieję się, no bo to nowa maszyna, to taka, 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 taka kolekcja jakaś taka, wiecie, jak nowy samochód. Jeszcze do tego, słuchajcie, mamy tylko rok gwarancji za te pieniądze. No to, co to jest, co to jest rok gwarancji? To dwa tygodnie mamy w sumie gwarancji. No bo on dwa tygodnie czy trzy pochodzi i to taki pomnik jest. <laughs> Nie, nie, ja chyba jednak modelem zachodnim ktoś mi zarzuci, że a jak żniwa rwane czy coś, tak żniwa są rwane, to wszędzie rwą i to nie ma tak, że ktoś mówi kombajn i po prostu trzeba być pierwszy w kolejce i tyle. No. Żniwa rwane to nikt nie kosi, taka jest prawda. Czy ty, czy twój sąsiad, czy ten następny w kolejce, to nikt nie będzie kosił mokrego. A każdy, jak, jak są rwane, to jak jest osiemnaście czy dziewiętnaście, to każdy normalny i tak kosi, i tak kosi, więc to żaden argument jest. Nie wiem, dajcie znać, co ty myślicie. Powiedzcie, czy, czy słuchajcie, czy, czy, czy wy się w swoim gospodarstwie takim dużym nas, też byście nastawili na kombajn. No przecież to są olbrzymie koszty. No. Czy, czy na wypożyczenie tego kombajnu, wynajem, czy, czy, czy jednak byście kupowali. Używka to jako to używka, no to też jest słabo. No ale nic. Naprawdę jestem ciekawy opinii, czy ludzie, czy ludzie przeliczyli to tak jak ja, czy, czy po prostu to jest jakaś, nie wiem, nobilitacja, że się ma swój własny kombajn. Kurczę. Naprawdę grubo się nad tym zastanawiam. Dajcie znać, w jakim kierunku idzie te dwa trzy lata, bo dwa trzy lata, no dwa nie, ale trzy cztery lata trzeba będzie kombajn sprzedawać i pytanie, czy, czy po prostu go dobrze naprawiać i już jest jaki jest do końca życia. A na dzisiaj, na dzisiaj to już koniec. E, ostatnią przyczepkę przyjmujemy Emila zboża, a jutro już my kosimy po rzepak. Nie przyjechali, minął praktycznie cały dzień. E, myślę, że przyjadą albo wieczorem, albo z rana się będą sypać. Może się uda, że jednak to nie będziemy mojej pszenicy wozić. Na dzień dzisiejszy pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia za cztery dni, bo kręcimy już następny odcineczek. Nara.